Mamy pierwsze potwierdzone informacje o ewolucji karty Hero. Wiemy, jakie dokładnie będą wymagania oraz nazwiska, które najlepiej będą do niej pasowały. Zaraz powiem wam o dokładnych szczegółach oraz powiem o jednym elemencie tej układanki, który jest bardzo mocno istotny. Do tego pogadamy o karcie Toty Messiego oraz o karcie 98. Oby te dwie karty EA ostatnio rozdało za darmo, a teraz krążą pogłoski, że EA zabierze niektóre z nich. Za chwilkę opowiem wam o szczegółach oraz powiem, kto może spać spokojnie. No i do tego pogadamy o kolejnym błędzie EA. Tym razem chodzi o błąd wizualny, ponieważ po 19 wczoraj wciąż w paczkach widniały procenty, które mówiły, że możecie trafić kartę Toty. Oczywiście taki napis bardzo mocno wprowadza w błąd, więc sytuacja nie powinna mieć miejsca, a osoby, które oczywiście otwierały te paczki, mogą ubiegać się o rekompensatę. Zaraz sobie omówimy tą sytuację i powiem, jak będzie wyglądała rekompensata i czy w ogóle wleci. Ostatni konkurs wygrywa 4 widzów. Pozdrawiam was i oczywiście gratuluję wygranej, a dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Alaves Barcelona. Osoba, która zrobi to dobrze, otrzyma tą samą nagrodę jak zawsze. A ja tylko przypominam, że aby kwalifikować się do konkursu, trzeba mieć polubiony ten film i trzeba subskrybować mój kanał, także powodzenia. Na sam start zaczniemy sobie od bardzo ważnego szczegółu, a mianowicie od ewolucji Hero i na sam start muszę was przeprosić, bo u góry ktoś tupie, ale takie jest oczywiście mieszkanie w bloku, także sorry, gdyby było coś słychać, ale oczywiście dostaliśmy wymagania od Foot Police Leaks. Mogę wam w 100% powiedzieć, że oczywiście są one potwierdzone, no i oczywiście cała ewolucja będzie tyczyła karty napastnika, zwykłego oczywiście Hero, mamy tutaj Rarity, zwykły Hero, no i takie są wymagania, jak sobie je skopiujecie na Futbinę, zaraz pokażę wam karty, no i oczywiście karty, które będą w tym przepalane, będą otrzymywały dodatkowy playstyle z plusem prawdopodobnie, czyli oczywiście zobaczymy pierwsze karty Hero, które będą miały dwa playstyle z plusem. No i oczywiście nie ma napisane nic o cenie. A tutaj macie przykładowe grafiki, jak mogłoby to wyglądać i oczywiście mamy Francescoliego, Forlana i Brolina. Te karty na Futbinie, jak sobie skopiujecie te wszystkie wymagania, zobaczycie, że naprawdę nie ma ich dużo, ale cztery nazwiska z nich, czyli oczywiście Robbie Keane, Forlan, Brolin i Francescoli, są to karty, których aktualnie nie ma na rynku. Oczywiście reszta kart jest bardzo, bardzo mocno podbita, dlatego nie ma sensu w to inwestować, ponieważ te karty prawdopodobnie będą przeinwestowane i prawdopodobnie te karty po ewolucji, jak ona wejdzie do Ultimate Team, prawdopodobnie spadną z ceny. Oczywiście najlepszym aspektem tego wszystkiego jest to, że tak jak powiedziałem, nie ma napisane nic o cenie, czyli wchodziłoby w grę, że ta ewolucja będzie darmowa i jak najbardziej jest to możliwe. Ja oczywiście tego nie jestem w stanie w 100% potwierdzić, ponieważ nie ma tego napisanego, ale naprawdę miałoby to ręce i nogi, ponieważ te karty są bardzo tanie i gdyby ta ewolucja była tania, byłaby darmowa, na pewno bardzo mocno urosłyby one na cenie, a oczywiście to było zabiegiem EA od samego początku. Dokładnej daty również nie ma podanej, ale obstawiam, że do czwartku taką ewolucję zobaczymy, także jak będą kolejne informacje, to oczywiście w kolejnym odcinku was o tym poinformuję. No a teraz kolejna informacja, która już nie jest tak dobra jak poprzednia, a mianowicie krążą pogłoski, że EA może zabierać karty, które ostatnio rozdali przez przypadek. Ja oczywiście źródła nie będę pokazywał, ponieważ gdyby to okazał się fake, no to nie ma sensu tego promować, chyba musicie mnie zrozumieć. No i oczywiście chodzi tu przede wszystkim o tą zwykłą kartę TI, która potem zmieniała się nawet w kartę 98. A oczywiście po kolei wyglądało to tak, że osoby, które miały kartę jego zwykłą, otrzymywały darmową kartę 86 overalla Road to the Final.
Wydaje mi się, że osoby, które otrzymały tą kartę, mogą spać spokojnie, ponieważ w każdym momencie mogliście tą kartę sprzedać za 60 tysięcy coinsów i jej w tym wypadku nic nie może zrobić, także wydaje mi się, że tak jak mówię, te osoby mogą spać spokojnie. Natomiast osoby, które miały zrobioną ewolucję tego ziomka, miały kartę 81, nagle wczoraj w nocy dostały kartę 98, która automatycznie im się zmieniła. I wydaje mi się, że tutaj EA może wrócić do stanu poprzedniego, do stanu pierwotnego, czyli oczywiście po prostu osoby, które mają tą kartę taką, po prostu zostanie im ona zmieniona na kartę poprzednią i wydaje mi się, że w tym wypadku EA mogłoby tak zrobić. Jak będzie rzeczywiście, to nie wiem, nie ma oficjalnego statementu EA, nie ma oficjalnej informacji, także o tej karcie i o tym nazwisku będziemy musieli jeszcze poczekać. Natomiast oczywiście statement o Messi był, było napisane, że ten Messi zostanie na pewno w waszych klubach i o nic nie musicie się bać, także nie słuchajcie żadnych informacji, ten Messi będzie u was w klubie, ten Messi zostanie i EA nic z tym faktem nie może zrobić, ponieważ Messi był zdobyty w sposób uczciwy. Wczoraj po 19 z paczek wyszły karty Toty, ale nie do końca, ponieważ po 19 mogliśmy nadal zobaczyć, że był to błąd wizualny i że tutaj było napisane, że macie cały czas z tej najlepszej paczki ponad 5% na kartę Toty Icons i równo 7% na kartę Team of the Year. Oczywiście na dole było niby napisane, że ceny dotyczą 2 lutego na godzinę 17:59, no ale i tak sam fakt, że jak otwieraliście paczkę i sprawdzaliście procenty, no to było napisane, że możecie trafić kartę Toty, a w rzeczywistości co możecie znaleźć na Futbinie, na Twitterze, przepraszam, te karty i tak dropiły w swoich zwykłych wersjach, także to był kolejny błąd i taka sytuacja nigdy nie powinna mieć miejsca. Oczywiście teraz ta sytuacja jest naprawiona i w paczkach wszystko jest normalnie, a to co widzicie tutaj miało miejsce wczoraj od godziny 19 do godziny około 20:15, czyli przez ponad godzinę tak to wszystko wyglądało. Myślę, że osoby, które otwierały paczkę i było tak napisane, na spokojnie mogą czuć się pokrzywdzone przez EA, no i jakby nie było, należy im się potencjalna rekompensata. Wiadomo, jak EA w tym roku podchodzi do rekompensat, 90% tematów oni wolą przemilczeć i poczekać i się w ogóle do tego nie odnosić, no ale taka sytuacja, myślę, że można ją śmiało porównać do tego, że tak jakby kupujecie los na loterię, a ta loteria koniec końców się nie odbyła. No bo oczywiście dajecie sobie szansę na kartę Toty, ale i tak naprawdę tej szansy nie ma, no bo Toty się nie da trafić, także koło znów się zatacza, czekamy na oficjalny komunikat EA, ale wydaje mi się, że w tym wypadku się takiego czegoś nie doczekamy, a ostatnie 2 tygodnie dla tej firmy z Kanady wydaje mi się, że naprawdę jest to okres, który jest bardzo, bardzo nieudany. Natomiast udana może być inwestycja w karty Toty, które wczoraj wieczorem delikatnie z tej ceny spadły i możecie to zobaczyć na każdej karcie, na każdej platformie, ponieważ jak widzicie, czy to w przypadku Theo Hernandeza, czy na przykład Jude Bellingham, no te karty delikatnie wszystkie spadły. Oczywiście ta cena tych kart najdroższych pozostaje bez zmian, ponieważ cały czas Haaland, Mbappe, Messi czy chociażby Alexia Putellas są to karty, których na rynku na PC nie kupicie, ponieważ po prostu mają za niskie widełki. No i oczywiście ludzie się wystraszyli, ludzie panikowali, że te karty będą cały czas leciały w dół i zaczęli z nich masowo wychodzić. Według mnie taka sytuacja nie będzie miała miejsca. Weźcie pod uwagę to, że te karty już nigdy nie będą dropić, no chyba że będziemy mieć koniec gry i wszystkie karty specjalne będą dropić z paczek. Także wydaje mi się, że tych kart będzie coraz mniej na rynku, będą one coraz droższe i na spokojnie każdy, kto taką kartę ma, Wydaje mi się, że może spać spokojnie i na spokojnie, jeżeli możecie sobie pozwolić, jeżeli chcecie na przykład zakupić taką kartę pod inwestycję, wydaje mi się, że to będzie to dobry ruch i te karty z dnia na dzień powinny być coraz wyżej. Tak samo karty wyróżnień TOTY, jak widzicie tutaj jest czerwono, one pospadały w dół nawet o 10 czy 11%, ale wydaje mi się, że jest to chwilowe i że te karty tak czy siak powinny rosnąć. Oczywiście mi chodzi tutaj o te karty najbardziej grywalne, czyli chodzi mi oczywiście o Valverde, Diani, czy chociażby, no nie wiem, Salah albo Vinicius Junior, ponieważ te oczywiście najtańsze karty, one mogą spadać w dół, ponieważ niczym specjalnym się nie wyróżniają. Ale na spokojnie, jak macie te karty najdroższe, tutaj w tym przypadku również możecie spać spokojnie. Wydaje mi się, że w przeciągu tygodnia czy dwóch powinniśmy zobaczyć to, że ta karta będzie sobie stopniowo rosła. Wczoraj o 19 dostaliśmy również całą drużynę Road to the Final, która tak naprawdę niczym nie różni się od tego, co dostawaliśmy w przeciekach. Oczywiście teraz inwestycje, ponieważ ten event jest to event live, czyli oczywiście karty się będą ulepszać. Jest to jeden z najfajniejszych eventów pod inwestycje. No i często pytacie mnie, Kuzonek, kiedy znowu pod te karty inwestujemy, bo wiemy, że rok temu fajnie to wychodziło. Powiem wam tak, musimy teraz poczekać przynajmniej do przyszłej środy, ponieważ codziennie tych kart będzie coraz więcej na rynku, a oczywiście im czegoś jest więcej na rynku, tym jest tańsze, także musimy poczekać, aż ta cena się ustatkuje. Według mnie teraz z dnia na dzień cena tych kart będzie spadać i tak jak mówię, do przyszłej środy, czwartku musimy poczekać, później w te karty na spokojnie zainwestujemy, ponieważ w przyszły piątek prawdopodobnie zacznie się już nowy event, który zaraz wam omówię, także bądźcie na bieżąco, czekajcie do przyszłego tygodnia, ponieważ tam na grubo będziemy w te karty wlatywać. No a w obecnym miesiącu cały czas możecie wpadać na mojego Discorda handlowego, są jeszcze wolne miejsca, więc pamiętajcie, że macie w opisie zaproszenie do Discorda. Teraz na ekranie będziecie widzieć kilka przykładowych SS-ów, jak to wygląda ostatnimi czasy. Ja w skrócie powiem wam, że znajdziecie tam na przykład gotowe filtry do snajpienia, gotowe nazwiska pod inwestycje, czy na przykład ogólną analizę rynku. Sposoby dodaję dla zarówno małego budżetu, jak i dla milionerów, także każdy, kto dołącza, znajdzie coś dla siebie. No i oczywiście macie również kanał Opinia Fifaczy, tam polecam zerknąć, jak ktoś jest zainteresowany, ponieważ macie tam informacje, jak wypowiadają się osoby, które taką rangę już miały, ile one zarobiły, jak to wygląda i czy polecają. Także oczywiście zapraszam, link do Discorda macie w opisie, miejsca są ograniczone, także kto pierwszy, ten lepszy. Wczoraj również pojawiła się oficjalna informacja od Footpolice Leaks, że Cole Palmer nadchodzi jako jedna z wielu kart Future Stars i oczywiście event ten będzie podzielony na 2 tygodnie, więc pewnie zobaczymy drużynę pierwszą, jak i drużynę drugą i to wszystko by się zgadzało, ponieważ ja wam pokazywałem, że rok temu dostaliśmy tych kart naprawdę bardzo dużo, jest ich łącznie 3 strony na Futbinie, więc wszystko wychodziłoby na to, że tych kart będzie dokładnie dwie drużyny i że ten event będzie bardzo, bardzo rozbudowany, ponieważ na pewno wiele kart pojawi się w SBC i na pewno niektóre karty będą w zadaniach. Wydaje mi się, że jest na co czekać i tak naprawdę jeszcze dobrze nie zaczął się event Road to the Final, a ja już nie mogę się doczekać tych Future Starsów, ponieważ podczas tego eventu też również bardzo fajnie działa się na rynku, ponieważ występują masowe wysypy i naprawdę ludzie otwierają sporo, sporo paczek, także jest na co czekać. Wydaje mi się, że dzisiaj, jak i jutro zobaczymy kolejne potwierdzone karty, także w jutrzejszym odcinku o godzinie 14 pokażę wam kolejne potwierdzone informacje, ponieważ pamiętajcie, że od ponad miesiąca na tym kanale odcinki są codziennie o 14 albo chwilę po niej. Natomiast wczorajszy content bardzo mi się spodobał. Dostaliśmy dwóch zawodników miesiąca, ich nie będziemy omawiać, ponieważ no tego nie opłaca się robić, ale dostaliśmy bardzo fajnego Joshua Kimmicha, który oceniany jest bardzo, bardzo pozytywnie. Trzeba przepalić tylko i wyłącznie 4 składy, więc bardzo fajny przykład. No i sama karta kosztuje około 400 tysięcy coinsów, w zależności od tego, na jakiej platformie gracie i jak możecie zobaczyć, jest oceniana bardzo pozytywnie, co mówiłem przed chwilą. Oczywiście karta bardzo fajna, ponieważ ta karta może cały czas się ulepszać, no i ma 4 na 4 gwiazdki, 2 playstyle z plusem, 86 zwinności, 86 balansu, 96 staminy, wysoka, wysoka pracowitość, bardzo fajne podania, bardzo fajne playstyle, o czym już mówiłem, no i oczywiście alternatywne pozycje. Ja tego Kimmicha zrobiłem, jestem z niego bardzo zadowolony. Jak potrzebujecie solidnego pomocnika box to box, który oczywiście będzie się ulepszał, ponieważ na pewno Bayern wydaje mi się, że do półfinału na spokojnie sobie dojdzie, także taki Kimmich na pewno 2-3 potencjalne upgrade'y zdobędzie. Naprawdę karta warta uwagi, jeżeli się zastanawialiście, to ja osobiście tą kartę od serca polecam i pamiętajcie o tym, że cały czas w SBC możemy zobaczyć Dawida Neresza, no i Lautaro Martineza, ponieważ te karty są potwierdzone, także dziś, jutro albo ewentualnie pojutrze na pewno jeden z nich, a być może obydwaj pojawią się w SBC, no i na pewno te karty wyglądają ciekawie, ponieważ no ten Lautaro, no może okej, on jest taki sobie, ale ten Neres jak na szybkiego zmiennika, który i tak może się jeszcze ulepszać, naprawdę jak jej nie przesadzi z wymaganiami, może być kartą, którą będzie się opłacało zrobić, ponieważ powinien być on tani. A teraz minutka albo i dwie dla tych osób, które oglądają mnie tylko i wyłącznie dla inwestycji, które ostatnimi czasy naprawdę bardzo ładnie wychodzą, ponieważ nie ma co mówić, ale cały okres toty trzeba uznać jako okres udany. No i oczywiście zaczniemy od tego, że w SBC czy w przeciekach nie ma żadnych pojawiających się ciekawych SBC, oprócz oczywiście tych kart, których pokazywałem przed chwilą. Natomiast w co można zainwestować, żeby nie siedzieć bezczynnie? Na pewno kartę 84 je możecie brać ze spokojem, jeżeli ktoś ma duży budżet, nie boi się tego, że te karty mogą leżeć około 4-5 dni na liście. Bierzcie te karty po 1300 końców maksymalnie. Wiem, że na konsoli ceny są delikatnie wyższe, ale jak chwilę posnajpicie, na spokojnie te karty zbierzecie. Oczywiście, tak jak mówię, one mają widełki od 1100, więc niżej niż 1200, 1300 być nie mogą. Także jak weźmiecie je po 1300, możecie spać spokojnie i możecie czekać na rozwój wydarzeń. Następne karty typu oczywiście karty 85, 86 czy karty 87. Tutaj musimy poczekać, aż one spadną. Są bardzo mocno podbite po ostatnich SBC. Wydaje mi się, że kwestia 4, 5, maksymalnie 6 dni i te karty wrócą do starych cen, także będzie się czym interesować w przyszłym tygodniu. Następnie karty oczywiście 90, one teraz delikatnie będą spadały w dół. Nie mamy żadnych zapowiadających się ciekawie SBC, także naturalne jest to, że te karty najdroższe, one będą spadały. Mam nadzieję, że wszyscy z nich wyszliście, ponieważ naprawdę podczas toty bardzo ładnie oddały. No i oczywiście informy. O te informy bardzo mocno mnie pytacie, ponieważ cena aktualnie kusi, ponieważ są one bardzo, bardzo nisko, ale na razie ich nie dotykamy. Tak jak powiedziałem, w przypadku kart 84 nie ma na razie żadnych ciekawych SBC, które mogą wlecieć na dniach, także te informy prawdopodobnie będą leżały. Tutaj sytuacja jest delikatnie inna, ponieważ karty 84 Są to karty uniwersalne, także one nadają się do większości SBC, natomiast informy są rzadkością i one tylko w niektórych wyzwaniach są przydatne, także te informy one mogą spadać i w nie aktualnie nie wchodźcie. Musimy poczekać, to co mówiłem przed chwilą, mamy zbyt małe przecieki na większe inwestowanie, lepiej poczekać 2-3 dni w bezczynności, niż głupio inwestować i potem tracić. No ale oczywiście, żeby nie siedzieć bezczynnie, polecam wam flipować. Często pytacie, na których kartach kuzonek najbardziej opłaca się flipować, które karty mają bardzo fajne skoki i jest to oczywiste. Macie taką zakładkę jak All Popular Players na Futbinie na stronie głównej. Jak sobie ją klikniecie, przekieruję was do takiej strony i tu macie wszystkie najpopularniejsze karty na Futbinie i tu właśnie tymi nazwiskami polecam się zainteresować. Ja dokładnych kart wam nie podam, ponieważ to zostawiam tylko i wyłącznie dla handlarzy na Discordzie, ale tutaj jeżeli ktoś jest trochę kumaty, jeżeli ktoś przeglądnie wykresy, na spokojnie te karty można sobie wybrać i to właśnie te karty najbardziej oddają co tydzień, jeżeli chodzi o temat flipowania i temat przeróżnego budżetu, jakim dysponujecie. To by było na tyle, widzimy się jutro o 14:00. Mam nadzieję, że będziecie, ponieważ zapowiadają się grube i potężne dni. Siemano!